To jest styk kontraktów, część autostrady wykonanej i dalszy ciąg autostrady w kierunku Tarnowa. Jest to pierwszy z obiektów, z dwudziestu dziewięciu obiektów inżynierskich na tym odcinku, który, którego długość wynosi dwadzieścia trzy, ponad dwadzieścia trzy kilometry. Jest to obiekt, można powiedzieć, już w obecnym czasie klasyczny, żelbetowy, sprężony. Jeszcze nie tak dawno sprężenie było czymś nowym, ale już od, od kilkunastu lat nie są nowością.